W tym odcinku Zielonym do Góry deszczowo, burzowo i właśnie o deszczu będziemy mówić, a to z powodu czekającej nas w Koninie opłaty deszczowej. To będzie jeden z tematów. Będziemy również wyjaśniać, czym różni się weganizm od wegetarianizmu. Powiemy o tym, że Unia Europejska mówi sprawdzam, sprawdzam, jak są oczyszczane ścieki w naszych miastach. Odwiedzimy również MZGOK, gdzie znowu ze śmieci wydobyto bardzo interesujące książki. Zajmiemy się także gotowaniem bez resztek. A zaczynamy od spotkania z bardzo ciekawą osobą, joginką, Anią Drzewiecką. Zapraszam. Letnio, kolorowo, warzywnie i z nami też kolorowa osoba, Ania Drzewiecka, joginka. Dzisiaj będziemy mówić o weganizmie i Ania nam pokaże wegańską potrawę i spróbujemy obalić kilka mitów. Ale najpierw, Aniu, bardzo Cię proszę o to, żebyś nam wyjaśniła, czym różni się weganizm i wegetarianizm.
Okej, tak, dzień dobry. <laughs> Tak najprościej rzecz ujmując, wegetarianizm, ludzie będący na diecie wegetariańskiej jedzą produkty odzwierzęce, nie jedzą mięsa, odrzucają najczęściej mięso, w tym ryby, a jedzą nadal produkty odzwierzęce, czyli nabiał, jajka, sery, takie rzeczy. A weganie nie jedzą w ogóle produktów odzwierzęcych.
I Ty jesteś weganką.
Tak. Ja lubię o sobie mówić, że jestem na pełnowartościowej diecie roślinnej, bo weganizm a zdrowa dieta to są też dwie różne rzeczy, ale jak najbardziej nie jem żadnych produktów odzwierzęcych.
Długo?
Od 5 lat, od ponad 5 lat nie jem. Mhm.
I co się z tobą dzieje? Jak się czujesz?
Nic się nie.
No wyglądasz kwitnąco, ale jak się czujesz?
Fantastycznie. Bardzo się cieszę. Bardzo dobrze się czuję. Bardzo dobrze się czuję i przede wszystkim proces, który zachodził we mnie w trakcie odstawiania produktów odzwierzęcych, był bardzo powolny i od razu praktycznie były widoczne korzyści. Korzyści takie w ciele, ale korzyści też w mentalu, Zupełnie jasny przepływ, zupełna lekkość w ciele, swoboda w ciele, nawet praktyka jogi wygląda w moim ciele zupełnie inaczej, ze względu na to, że ono nie jest ociężałe.
Ale wiesz co, no mówi się o tej diecie, że fajnie, fajnie, tylko że to jest droga dieta i że dieta bardzo czasochłonna, że mogą sobie tylko na nią pozwolić ludzie, którzy mają albo bardzo dużo pieniędzy, albo bardzo dużo czasu. I co z tym?
<laughs> No to zupełnie jest jakaś bajka, <laughs> dlatego że na początku może się tak wydawać nam, dlatego że my mamy wgrany program, że musi być tam mięsko, ziemniaczki, jajko na śniadanie, parówa i tak dalej, nie?
Parówa.
I to jest wszystko nasza potrzeba przestawienia się. Jak zaczynamy, bez względu na to, co byśmy robili, czyli zmieniamy dietę, czy przechodzimy z wegańskiej na niewegańską, czy z niewegańskiej na wegańską, to zawsze wymaga od nas jakiegoś wysiłku, żeby poznać nowe produkty. Więc na początku może się wydawać, że ojej, co ja mam teraz robić? Ale to jest zupełnie kwestia czasu, żeby się przyzwyczaić. I też jedząc produkty roślinne, bardzo zmieniają nam się kubki smakowe, one się bardziej wyostrzają i my nie potrzebujemy wielu kombinacji, czyli później zaczynamy jeść coraz prościej. Na przykład mój lunch czasami to jest 5 bananów, czy 6 bananów, czy nawet 9 bananów, jeżeli mam taką potrzebę. I to mi w zupełności wystarczy, więc to jedzenie jest bardzo proste. A teraz właśnie zrobimy obiad i tutaj są produkty, z których będziemy robić, czyli marchewka z nacią, która jest teraz w sezonie, która jest bardzo tania, około 3 zł na targu. Cukinia jedna, która też jest bardzo, bardzo tania, pewnie około 2 zł. Połowa awokado około 3 zł, pomidorki, jedna cytryna, cebula i dwa ząbki czosnku, więc to już są no, takie rzeczy, które są raczej tanie, więc myślę, że cały ten obiad będzie kosztował nas niecałe 10 zł, może około 10 zł.
A ile czasu nas to będzie kosztowało?
No to 5 minut, to jest chwileczka.
No to zaraz sprawdzimy. A teraz przenosimy się do PWiK-u. Niektórzy się zastanawiali, po co przedsiębiorstwo robi tak duże inwestycje. Chodziło między innymi o modernizację oczyszczalni ścieków. Dziś już wiemy po co. Ano po to, żebyśmy nie płacili gigantycznych kar, bo Unia Europejska mówi: sprawdzam.
Jest taka zasada: zanieczyszczający płaci. W tym przypadku za szkody wyrządzone środowisku.
Polska w 2003 roku w traktacie akcesyjnym zobowiązała się do spełnienia norm dyrektywy ściekowej. Chodzi o to, żeby te ścieki odebrać i oczyścić według surowych norm, które zostały określone w tej dyrektywie i żeby skanalizować aglomeracje w minimum 98%. Konin jest w gronie 300 aglomeracji, które spełniają unijne wymogi, a trzeba podkreślić, że w całym kraju tych aglomeracji jest 1600.
No a co z tymi aglomeracjami, które tych surowych norm nie spełniają?
No, te aglomeracje niestety będą miały problem, ponieważ dyrektywa jasno mówi, że wymogi powinny być spełnione do końca 2015 roku. W maju 2020 roku Komisja Europejska przesłała Polsce wezwanie do usunięcia tych uchybień aglomeracji, które nie spełniają wymogów. No i niestety nadal prawie 1300 aglomeracji tych wymogów po prostu nie spełnia. Wiąże to się z tym, że mieszkańcy tych aglomeracji będą narażeni na płacenie wysokich kar finansowych. I na przykładzie Włoch można powiedzieć, że tam było tylko 35 aglomeracji, które nie spełniały wymogów, a kara wyniosła 25 milionów euro ryczałtu i 30 milionów euro za każde pół roku niespełnienia tych wymogów. Czyli jeżeli do jakiejś daty nie będą spełniać wymogów danej aglomeracji, to do tej daty co pół roku będą płacić ryczałt. Jeśli byśmy przyjęli analogiczne stawki, jakie były przyjęte dla Hiszpanii, Włoch czy Grecji, to Polska zapłaciłaby ryczałtem 550 milionów euro i opłata okresowa półroczna wynosiłaby 522 miliony euro. Bo kary są naliczane na określony kraj Unii Europejskiej, natomiast dzielone jest to na te aglomeracje, które nie spełniają norm. Konin ma to szczęście, że dzięki inwestycjom PWiK-u spełnia normy dyrektywy i mieszkańcy Konina nie są narażeni na płacenie tych wysokich kar. To były głównie dwa duże projekty w dwóch etapach: rozbudowa i modernizacja systemu kanalizacyjnego miasta Konina. Łączna kwota to było 74 miliony złotych zainwestowane w te dwa projekty, z czego 33 miliony zostało pozyskane w formie dotacji z Unii Europejskiej. Jeszcze można określić taką wskazówkę dla gmin, które nie spełniają tych norm, że wyjściem dla nich jest podłączanie się do oczyszczalni, które mają możliwości przyjęcia większego ładunku ścieków i spełniają wymogi dyrektywy. A w Koninie mamy to szczęście, że wymogi te spełniamy i niewątpliwie gminy powinny podjąć działania dużo wcześniej. Będzie trudno spełnić te wymogi od razu, ponieważ to jest proces długotrwały, pozyskanie środków i też sama inwestycja w infrastrukturę. No i sądzę, że jeżeli te kary faktycznie zostaną już naliczane i w kieszeniach mieszkańców będą odczuwalne, wtedy te działania będą bardziej zintensyfikowane. Ryzyko dynamiki wzrostu cen w gminach będzie dużo wyższe niż u nas w mieście.
O opłacie deszczowej sporo mówiliśmy w ostatnim przed wakacjami odcinku naszych spraw, a dzisiaj wracamy do tego tematu, bo ta opłata zaczyna obowiązywać już od 1 lipca.
Opłaty będzie ponosił ten, kto korzysta z kanalizacji deszczowej. Jeśli z danego dachu, z danego parkingu woda spływa do kanalizacji deszczowej, to opłata powinna być naliczona. Jeśli ta woda spływa w kierunku terenów zielonych i wsiąka w grunt, tak zwane powierzchnie biologicznie czynne, to opłata nie będzie pobierana. W związku z tym każda altanka, każda powierzchnia szczelna, która powoduje spływ do kanalizacji deszczowej, będzie obciążona opłatą.
Tu mam taką starą wiekową beczkę i leci z dachu i przepompowuję tam do tej plastikowej wody.
Mhm.
Jak jest już tu pełno, tak, to idzie tam.
Jak się zapełnia, to tam idzie wtedy. I szybko taka beczka się zapełnia?
Natomiast jak pada, to szybko. Wczoraj na przykład dwie te beczki musiałam spuścić pod krzewy, bo już wiedziałam, że dziś będzie padać i znowu będzie. Ta beczka ma 1000 litrów.
Mhm.
Tam natomiast jest mniejsza beczka, do której też przepompowuję. Wszystkie konewki pozapełniane, garnki, wanny, wszystko co jest możliwe.
Oczywiście to nie musi być jakiś profesjonalny zbiornik podziemny, to może być, tak jak w przypadku pani, typowa taka beczka, w której zbiera się na potrzeby, własne potrzeby wodę deszczową. Bardzo ważna jest informacja taka, że jeżeli ktoś dzisiaj nie jest podłączony do naszego systemu deszczowego, to w ogóle takiej opłaty płacić nie będzie, bo to jest opłata za usługę, gdzie miasto odbiera od kogoś deszczówkę. W związku z tym, jeżeli ktoś sobie w jakiś sposób własny, zorganizowany taką deszczówkę gromadzi, no to miasto nie będzie świadczyć na jego rzecz takiej usługi, w związku z czym będzie zwolnione z tego typu opłat.
Wszelkie informacje, które są potrzebne, takie na pierwszej linii frontu można powiedzieć, są dostępne na naszej stronie Zarządu Dróg Miejskich w Koninie. To jest www.zdm-konin.pl i tam są wszelkie informacje w tym zawarte w zakresie opłaty, podłączenia, odłączenia. Również odnośnik jest do retencji w mieście, w związku z tym przelinkowana jest informacja, która jest na stronach Konina.
Kabel, o, i co z tym? Proszę bardzo, i metal.
No chyba rzeczywiście po tym ostatnim trudnym odcinku dzisiaj zapowiada się, aczkolwiek nie chcę zapeszyć, łatwiejszy.
Nie chwalmy dnia przed zachodem.
Przewód. Tak, przewód. Znowu mamy tutaj jakby odpad z grupy elektrycznej, elektronicznej. Tak, no jeżeli jest to kabel łącznie z urządzeniem jakimś, tak, to dostarczamy to na PSZOK do punktu selektywnej zbiórki odpadów komunalnych. Jeżeli no jest to urwane, przerwane, spokojnie możemy też to wrzucić do żółtego worka.
I tu proszę, folijka. To chyba nie będzie problemu. Czy mamy z tym problem, proszę?
Nie, dobrze, folie, dlatego że one są różne, przeróżne. Ja myślę, że trudno będzie osobie, która nie jest zaznajomiona ze specyfiką surowca, będzie trudno zobaczyć, czy ta folia akurat to rzeczywiście jest ta, która nadaje się do recyklingu. Powiem tak, akurat ta, którą tutaj mamy, ona się nie nadaje. Ale wrzucajmy folię, jakiekolwiek mamy folię, to wrzucajmy do żółtego worka, aczkolwiek pamiętajmy, żeby ona była czysta, tak? Bez zawartości, bez.
Jak słyszę, że mam w ręku coś, co nie nadaje się do recyklingu, to zawsze sobie zadaję pytanie, to dlaczego w ogóle to jest używane? Czemu to jest w obrocie?
Dlatego, że, znaczy tak, z opakowaniami jest w ten sposób, że nieraz te wymagania jakościowe, przechowywanie tych produktów powoduje, że no, producenci kombinują z tym opakowaniem, żeby było trwałe, tak, zabezpieczało przed jakimiś uszkodzeniami mechanicznymi i tak dalej. I taka folia, czy takie opakowanie często składa się dosłownie warstwowo z wielu różnych surowców, żeby uzyskać ten efekt końcowy. Można powiedzieć tak, że w sumie wszystko by się nadawało do recyklingu, tylko chodzi o to, że raz, że nie powstają takie instalacje, bo to są drogie, to by były naprawdę trudne procesy, żeby to wszystko tak rozczłonkować. No i tak jak w przypadku tej folii, ona akurat ta konkretna tutaj, ona na szczęście pójdzie do termiki, więc tak jak ja też powtarzam, tak, do spalarni, więc będzie odzysk w postaci energii elektrycznej i cieplnej, ale jeżeli chodzi o samą folię, wrzucajmy wszystko do żółtego worka.
Czyli spalarnia.
Nasi wspaniali pracownicy na kabinie sortowniczej, to oni ocenią tak, czy ta folia nadaje się do odzysku, do recyklingu, czy ona zostanie skierowana do balastu i dalej do spalarni.
A ja bym po prostu zakazała używania tego rodzaju opakowań. I tyle. Najprostsze wyjście z sytuacji.
Tak dobrze by było, aczkolwiek my tego jako zakład tego narzędzia nie mamy.
No my nie, ale politycy mają.
Obiecywaliśmy pyszną, letnią, wegańską potrawę i proszę bardzo, Ania Drzewiecka. To Aniu, zaczynamy, tak? Ja ci będę dzisiaj pomagać, chociaż nie jestem mistrzynią w kuchni, ale się postaram.
Pewnie. Nie trzeba być.
Powiedz, co mam robić.
Zupełnie nie musisz być mistrzynią, więc jeżeli mam pomoc, to proszę, oddaję ci cukinię. I jakbyś mogła ją tak, ja ci dam talerz, i jakbyś mogła ją tak obierać wzdłuż, no i do samego końca, do samego, bo chcemy uzyskiwać takie właśnie, taki makaron po prostu, nie?
W ten sposób, tak? O, tak. Ach, robimy makaron z cukinii po prostu.
Tagliatelle. Tak, dokładnie.
Te białe części, rozumiem, też mam kroić.
Tak, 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 wszystko.
Dobra.
Wszystko, wszystko.
Kurczę, to i mówisz, że to 5 minut nam zajmie, Aniu?
No. Tak, no.
No, <laughs> ja nie wiem.
No to jest, wiesz.
To chyba by trzeba było mieć kogoś z wprawą większą, coś mi się wydaje.
<laughs> Tak, to jest kwestia, to jest na pewno kwestia wprawy, ale nie ma problemu. Później to zajmuje dosłownie 5 minut wszystko. Wrzucę ją od razu do naszego naczynia blendującego.
Dobra.
I tutaj robimy taki pesto, sos, coś takiego.
Z tej zielonych części marchewki, tak?
Tak, tak, dokładnie. Dodamy do naszego pesto jeszcze awokado, połowę awokado. I właśnie jak jest takie czarne, nie, to ono po prostu...
Aha. No właśnie.
To wszystko zależy, bo czasami jest tak, że ono już czernieje przy samej skórce, wtedy ono nie jest dobre, ale jeżeli tak czernieje, tylko to po prostu było przekrojone na pół i jest estetyka, już ono trochę obeschło, nie?
Mhm.
Ale nie ma sensu tego wyrzucać, tylko po prostu wrzucamy, zrobimy z tego.
Czyli jak jest lekko takie ciemnawe, to możemy spokojnie go użyć, tak?
Tak, ważne, żeby nie było takie ciemne przy skórce, nie? Bo jak jest przy skórce, no to najprawdopodobniej jest już jakiś tam, wiesz, może być jakieś nadpsute, nie?
Aha.
Poza tym delikatnie spróbować, to też wyczuwamy.
A powiedz mi, czy my będziemy ten makaron z cukinii jakoś gotować? Nie.
Nie, nie, na surowo.
A właśnie, bo przecież cukinia jest bardzo delikatna.
Tak, no.
Surowizna.
Tak, tak.
Super.
Surowizna można, nie obieraj już tylko jak dojdziesz do tych pesteczek, to już tego nie obieraj. Tylko tą twardą część.
Rozumiem. Dobra, czyli jeszcze mogę.
Tak, jeszcze może.
Okej.
A te pesteczki dorzucimy już do sosu, też nam się zblendują. Super.
Czyli nic nie wyrzucimy.
Nic nie wyrzucimy. Ja tu jeszcze
To mi się podoba. Powiem ci, że
wycisnę sok z cytryny. Poszedł sok z cytryny, dodamy jeszcze, lubisz dużo czosnku?
tak, tak, zdecydowanie.
No to dodamy.
Lubię taki solidny, czosnkowy posmak, żeby był dobra. Czyli już, zobacz, szefowo.
Tak, jest okej, no.
Jeszcze coś?
Nie, jest okej.
Dosyć krojenia? Dosyć.
Dosyć, dosyć. I to.
Dobra, to ja spróbuję, czy jeszcze coś?
No. Nie, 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 ja już tylko odetnę te końcóweczki.
Nie. Dobra, to ja teraz z marchewką. Ale najpierw ją obrać.
Dobra, to dawaj. Nie, jeżeli jest młoda, to nie, niekoniecznie, nie.
To co, te obieramy?
Od razu zaczynaj, no.
Od razu?
Zobaczysz, jak szybko to pójdzie.
Ej, to nawet fajna zabawa jest.
Tak, spiralizerem jest...
To można by dzieci zaangażować, słuchaj, w domu.
Można dzieci zaangażować, dokładnie.
Myślę, że moja wnuczka byłaby dokładnie taka sama dobra jak i ja w tym robieniu <laughs> makaronu. Czekaj, ale jak to ją tak do końca, tę biedną marchewkę?
To wiesz, resztki możemy zjeść po prostu, tak sobie pochrupać w trakcie.
A tak, o! To mogę już?
Tak, jasne. Dobra, dodałam tam jeszcze jedną połowę cebuli i tutaj mam kolendrę ziarna, tymianek. Lubisz tymianek? Mam nadzieję, że tak.
Bardzo.
I mam pieprz cayenne. Mam nadzieję, że lubisz jakiś.
Też uwielbiam wszystkie przyprawy.
Dobra. Nie dodaję soli, bo sól nam zupełnie nie jest tutaj potrzebna. Można dodać na przykład seler naciowy, też gałązkę selera naciowego.
Co dodajesz?
Syrop klonowy.
Na słodko.
Odrobinkę, żeby tylko podbić smak.
Aha. A słuchaj, a czy może być zamiast syropu klonowego na przykład miód?
Tak, myślę, że okej. Mhm. I dodam jeszcze słonecznik, pestki słonecznika. Tak, no to mamy.
No to mamy. Tadą! Mamy makaron.
Dobra. To bardzo wygląda kolorowo. Właśnie lubię, jak są różne kolory, nie? Bo to wtedy tak ładnie wygląda. To możemy uruchomić nasze naczynie blendujące. Dobra. I mamy to.
Daj spróbować.
Jej.
Paluchem najlepiej tak.
No. Coś byś dodała? Ja wiem, że na początku może się wydawać za mało soli, bo tu nie ma, no.
Niebo w gębie. Nieprawda, ten czosnek robi.
Właśnie o to chodzi, nie?
Ten czosnek robi.
Żeby podbijać też innymi przyprawami.
Daj trochę jeszcze.
No pewnie, no proszę, wszystko jest dla ciebie, kochana.
<laughs> Teraz sos.
Naszego sosu.
I tu jest, żebyście Państwo zapamiętali, zielona część marchewki w tym.
Tak, tak.
I nie mamy resztek. Spójrzcie, patrzcie, po naszym gotowaniu po prostu nie ma resztek. Tu ta odrobineczka.
Można jeszcze posypać kiełkami. No różne modyfikacje tak naprawdę są, wiesz, natką pietruszki można jeszcze posypać. Jak kto lubi, po prostu fantazja, nie? Bawić się, bawić się, proszę.
Jest gotowe, tada!
O, wyszedł nam.
Próbujemy.
No pewnie.
Ania, jeszcze powiedz, gdzie możemy znaleźć Twoje przepisy?
Moje przepisy można znaleźć, ja prowadzę w ogóle bloga, konto na Instagramie, w zasadzie mam swoją stronę internetową, The Sapling Tree, i jest darmowy też e-book właśnie z surowymi przepisami, więc można sobie tam pobrać, a poza tym są dwa e-booki odpłatne za 11 zł, przepisy na jesień i przepisy na zimę. Wegańskie, roślinne, pełnowartościowa dieta roślinna.
W śmieciach można znaleźć prawdziwe skarby. Tak się dzieje również w Miejskim Zakładzie Gospodarki Odpadami Komunalnymi. Popatrzcie, na co ostatnio natrafiono.
Tym razem udało nam się przekazać ponad 100 kg książek do biblioteki w Golinie. Tak, nie jest to pierwsza taka akcja i na pewno mogę powiedzieć, że nie ostatnia tych akcji. Myślę, że jeszcze będzie Więcej z tego chociażby powodu, że już mamy kolejne palety książek przygotowane, które na pewno z chęcią przekażemy, by te książki nabrały drugiego życia. My jako zakład przede wszystkim mamy taką podwójną satysfakcję. Raz, że wypełniamy ten drugi punkt hierarchii postępowania z odpadami, a więc ten odpad przywracamy do życia, czyli ten aspekt środowiskowy dla nas jakby najważniejszy, ale no druga kwestia to to, że możemy przyczynić się do tego, żeby brać w tych akcjach charytatywnych, wspomagać wszystkie te instytucje, które potrzebują. No świetna sprawa, jak najbardziej będziemy to kontynuować.
Dzisiaj już zerknęłam do palety, więc podziękowania dla zespołu z zakładu, który segreguje, że tak powiem, i to na pewno dużo czasu poświęcają temu, żeby zrobić tą segregację, żeby te książki jednak no, z szacunkiem do kupującego. Także cieszę się bardzo, jestem otwarta na takie akcje. Będziemy tą akcję promować. Wszystkie pieniądze zebrane z tego kiermaszu trafiają na bardzo szczytny cel, czyli pomagamy przede wszystkim dzieciom.
My w grudniu zapoczątkowaliśmy w sumie tą akcję. Zainteresowanie jest bardzo duże. Ja cieszę się też, że nasi pracownicy, bo to też trzeba zaznaczyć, na kabinie sortowniczej bardzo mocno się zaangażowali w tę pracę. Naprawdę mnóstwo książek ratują. Chwała im za to. Ja myślę, że chętnych nie zabraknie, tym bardziej, jeżeli spojrzymy na to, jakie są to książki, bardzo często naprawdę wręcz jakby to były nowe książki, więc w idealnym stanie. Tak, nie obawiamy się, że nie będzie na to odbiorców.
To wszystko, co przygotowaliśmy w tym odcinku Zielonym do Góry. Żegnają się z Państwem Iwona Krzyżak, Tristan Tomczak, Adam Ptak. Nie zapominajcie o subskrybowaniu naszego kanału na YouTubie i jak zwykle mówimy Państwu do zobaczenia za miesiąc.